Cześć! W dzisiejszym materiale chciałabym Wam opowiedzieć o grach planszowych, z którymi nie do końca się polubiłam. Oczywiście tam są różne przyczyny, o wszystkich postaram się Wam opowiedzieć. No i wydaje mi się, że to będzie naprawdę gruby materiał. Zapraszam do oglądania. Pierwszy tytuł na mojej liście to, uwaga, Wiedźmin Stary Świat. Ja wiem, że jest cała masa ludzi, którzy przepadają za przygodówkami. No i tutaj, jeśli chodzi o mój przypadek, no to wydaje mi się, że moje niepolubienie się z tą grą wynika z kilku rzeczy. Po pierwsze, nie do końca przemawia do mnie świat stworzony przez pana Sapkowskiego. Książek naprawdę nie lubię, natomiast jeśli chodzi o serial, to wydaje mi się, że wyciągnięto, przynajmniej w pierwszym <laughs> sezonie, starano się za pomocą Henia Cavilla zrobić coś naprawdę fajnego, nie do końca się to udało, ale postać jako taka sama w sobie wykreowana była naprawdę ciekawa. Ale wracając do Wiedźmina Stary Świat. Z pewnością jest to gra, która absolutnie zachwyca poziomem graficznym. Tutaj naprawdę przepięknie wykonane karty, przepięknie wykonana plansza, wszystko to jest mega klimatycznie przygotowane. No i przede wszystkim podoba mi się fluff na kartach i to jest tak naprawdę jedyna rzecz, która mi się w tej grze podobała. Ta gra dla mnie jest zbyt losowa, ponieważ tu szwendałam się po planszy, miałam mieć jakieś karty, które teoretycznie łączą się ze sobą i można tam robić łańcuchy. Natomiast ponieważ ja jestem taką osobą, którą nie za bardzo lubią kości, jeśli chodzi o takie właśnie przygodówki, no to tu efekt był dokładnie taki sam, czyli nie zdarzały mi się karty, które łączyły się w kombosy, w łańcuchy, które by mi pozwalały robić takie fajniejsze akcje. No i jeśli chodzi o samą rozgrywkę, to chodzenie po planszy, zbieranie różnych rzeczy w ogóle do mnie nie przemawiało i przede wszystkim nie przemawiała do mnie moja plansza postaci, gdzie nie do końca rozumiałam zamysł upgrade'u umiejętności mojej postaci, ponieważ to, żeby tutaj jeden wskaźnik poszedł do góry, musiałyby być na różnych torach podniesione o jeden do góry. No nie do końca mi się to spinało, ale tak jak mówię, chyba nie jestem po prostu targetem ani gier przygodowych, ani gier losowych, no i przede wszystkim nie do końca przemawia do mnie uniwersum stworzone przez pana Sapkowskiego.
Kolejna gra, która znalazła się na mojej liście, z którą się totalnie nie polubiłam, no to jest Small World. Dla mnie tak bezsensownej gry, jaką jest właśnie Small World, naprawdę nie jestem w stanie sobie w tej chwili zlokalizować w głowie. Bo tutaj po prostu przekładamy kartoniki. Ja nic więcej w tej grze nie widzę. Oczywiście pomysł jest, jeśli chodzi o stworzenie rasy, bardzo ciekawy. Mamy tutaj dwa elementy, które zestawiamy ze sobą, które tworzy nam całość, jeśli chodzi o naszą rasę. Nic w tej grze ciekawego nie znalazłam i w ogóle zastanawiam się, po co aż tyle dodatków. No oczywiście one wnoszą kolejne właśnie te elementy, z których składamy nasze rasy i ich umiejętności, ale nadal przekładamy kafelki i tam według mnie nic się więcej nie dzieje. Ja serio nie jestem w stanie znaleźć w niej nic interesującego, natomiast jeżeli Wam się udało, to napiszcie to proszę w komentarzu, jestem bardzo ciekawa. Natomiast mi w ogóle nie siadła. Jest takie uniwersum, które absolutnie kocham. Jest to oczywiście uniwersum stworzone przez George'a Lucasa, czyli Gwiezdne Wojny. Bardzo mi się podoba pomysł, podoba mi się w ogóle zamysł ciemnej i jasnej strony mocy. No i przechodzimy do tytułu, z którym się nie polubiłam. Jest to Rebelia. Ja byłam strasznie mocno nahypowana na ten tytuł. Wydawało mi się, że będzie to coś, co naprawdę tutaj pyknie i ta miłość między nami będzie dozgonna, wdzięczna i forever. Natomiast okazało się, że no, coś nie pykło między nami i ta relacja była wręcz negatywna. Bardzo się nudziłam, nie widziałam sensu działania poszczególnych moich akcji, ale uwaga, wydaje mi się, że tutaj jest czas też na drugą refleksję, ponieważ jest w naszym środowisku taka osoba jak Patrycja, która zobowiązała mi się pokazać jeszcze raz ten tytuł, wytłumaczyć zasady i wydaje mi się, że jest to jeden z niewielu tytułów na mojej liście, który według mnie zasługuje na drugą szansę i tą szansę oczywiście jak najbardziej wykorzystam, ponieważ osoba Patrycji jest tu tym gatewayem, który mnie bardzo zachęca, żeby wrócić do Rebelii, spróbować i zobaczyć, czy rzeczywiście ta rozgrywka, ten sens rozgrywki jest tutaj taki, jak wszyscy inni opowiadają. Wiecie, ja generalnie chyba po prostu nie umiem w kooperację i ta gra, o której teraz powiem, również jest grą kooperacyjną. Jest to gra karciana, która nazywa się Załoga. Nie kumam, kto mógł wpaść na pomysł tak nudnej rozgrywki, żeby zagrywać karty i myśleć o tym, kto co zagra, żeby nam się udało zrealizować cele.
Naprawdę, dawno tak się nie wynudziłam jak podczas rozgrywki i w chwili, kiedy ktoś by zaproponował jeszcze raz, no to uwierzcie mi, bym uciekała z krzykiem. Nie jest to gra, która mnie w żaden sposób porwała. Bardzo oczywiście mi się podobało to, że Agata Syc pokazała, że na tych kartach jest bardzo fajnie przedstawiona graficznie historia i to jest taki easter egg na kartach. To mi się podoba. Natomiast jeśli chodzi o samą rozgrywkę, no to dla mnie to jest... Kolejny tytuł na mojej liście to 7 Cudów Świata Pojedynek. To jest jedna z gier, które kupiłam na samym początku, jeśli chodzi o moją nową kolekcję w nowym miejscu zamieszkania. I to była gra, którą rozegrałam i pomyślałam sobie, kurczę, to nie może być tylko tyle. Więc rozegrałam jeszcze raz. Potem jeszcze raz. I nadal nie potrafiłam odkryć, co w tej grze może się ludziom podobać. Przekładamy karty, zbieramy surowce, budujemy nowe karty, budujemy jakieś tam cuda świata. Dla mnie jednak tutaj jest za mało interakcji, za mało takich emocji dodatkowych, za mało ciekawych rozwiązań. Tak, przyznaję, rzeczywiście jak zagrałam z dodatkami, no to ta gra troszeczkę polepszyła się w moich oczach, natomiast niewystarczająco, nie na tyle, żeby zasiliła ponownie moją kolekcję, ponieważ ten pierwszy egzemplarz, o którym wspominałam, już dawno poszedł do ludzi. Za ten tytuł na mojej liście z pewnością zlinczuje mnie Szymon, natomiast to jest jedna z tych gier, która totalnie mi nie siadła, gdzie rzeczywiście od początku do końca gry oczekiwałam po prostu, kiedy się ta rozgrywka zakończy. A mowa o grze Too Many Bones. Tak, naprawdę dla mnie jest to plastikowy gniot, gdzie nie widzę sensu grania w nią, gdzie turlamy kosteczkami. Oczywiście mamy do wyboru w swoim zestawie kosteczki, które możemy upgrade'ować, ale generalnie to jest nadal na tyle losowe, gdzie rzuty są po prostu zupełnie losowe i nie mamy wpływu żadnego, nie mamy tu żadnych modyfikatorów, a przynajmniej ja o nich nie wiem. Jeżeli się mylę, to oczywiście napiszcie to w komentarzach, ale ani nie poczułam, słuchajcie, efektu wow, ani nawet te same kości nie wyglądały tak epicko, jak się spodziewałam po cenie, jaka była za zestaw. Nie czułam w ogóle przygody, jeśli chodzi o bicie tego bossa, z którego tam spotykaliśmy po drodze. Te wszystkie chesty, przygody jakoś tak zupełnie mi nie siadły, ale tak jak wspominałam w pierwszym z moich tytułów, ja nie jestem targetem, jeśli chodzi o gry przygodowe i prawdopodobnie w tym jest największy problem ze mną razem z tą grą.
Kolejny tytuł, który jest na mojej liście, był ze mną przez jakiś czas, natomiast zdecydowałam się go sprzedać z prostej przyczyny, o której za chwilę opowiem. Mowa jest o grze This War of Mine. Gra jest bardzo klimatyczna, bardzo wciągająca, bardzo ciekawie pomyślana, ale chyba jednak ten klimat wojny i te dylematy, które miałam tutaj podejmować, te decyzje w trakcie rozgrywki, były dla mnie zbyt przytłaczające. Ja chyba jestem po prostu zbyt wrażliwa i ten czas wojny, gdzie mam decydować o czyimś życiu, albo jak ktoś mnie napadnie, albo o jakichś dzieciach, które tam się szwędają, nie czułam się z tym dobrze. Bardzo mnie przygnębiała każda jedna rozgrywka. Druga rzecz, bardzo mi się nie podobało to, że tak naprawdę rozłożenie początkowe tych kart na planszy decydowało o tym, czy dam radę odnaleźć coś, co mi pomoże się leczyć albo nie, bo być może to było zakopane, ale zanim tam dotarłam, no to już poumierało mi część osób z mojego tutaj zespołu. Ta gra mnie naprawdę bardzo mocno dołowała i no, zdecydowałam się ją sprzedać, ponieważ nie czułam się dobrze z samą rozgrywką i no, naprawdę byłam po prostu smutna, więc bardzo doceniam pomysł, bardzo mi się podoba wykonanie, natomiast tak jak mówię, te emocje, które mi towarzyszyły, nie były emocjami, które chciałam mieć przy sobie i zachować. Także kolejne moje miejsce, z którą grę, z którą się nie polubiłam, to This War of Mine. Kolejny tytuł, który umieściłam na mojej liście gier, z którymi się nie polubiłam, to Robinson Crusoe. Ja generalnie, wiecie, lubię gry, które są trudne, które dają mi w kość, natomiast ta gra po prostu obiła mi tak nery, że do tej pory mam siniaki. Wszędzie nie poszłam, coś mnie gryzło, coś mnie zabijało, coś mnie przywalało, coś sprawiało, że nie miałam co jeść. Generalnie po prostu, no to był dramat, jeśli chodzi o moją osobę, żeby przetrwać na tej wyspie. Zamysł, jeśli chodzi o samą rozgrywkę, jest tu genialny i rzeczywiście ma się to tutaj tak naprawdę przeświadczenie o tym, że walczysz o przetrwanie. Natomiast gra była zbyt trudna do przejścia i być może to mnie tak naprawdę najbardziej zniechęciło. Bardzo się cieszę, że wydawnictwo Portal Games przygotowało takie scenariusze wprowadzające, gdzie za rękę jest człowiek prowadzony przez te pierwsze rozgrywki. I to jest właśnie kolejny tytuł, który rozważam, żeby dać mu drugą szansę, ponieważ jestem przekonana, że być może jak poznamy się bliżej, to jednak coś między nami pyknie i ta sympatia się narodzi. Na dzień Na chwilę obecną moje nery nadal czują te siniaki, ale tu daję furtkę, gdzie daję szansę jeszcze poznać ten tytuł i mam nadzieję, że wkrótce to zrobię i być może ta gra spadnie z tej listy. Na razie na niej jest obecna. Kolejnym tytułem, który znalazł się na mojej liście, to jest gra Sagrada. Natomiast jeśli chodzi o przygodę z tym tytułem, no to jest troszeczkę bardziej skomplikowana, ponieważ tytuł poznałam podczas Games Daysów, czyli wydarzenia, które kiedyś były organizowane w Rzeszowie. W chwili, kiedy poznałam ten tytuł, absolutnie się zakochałam. No i kupiłam własny egzemplarz, rozgrywałam go jedną rozgrywkę po drugiej rozgrywce i w pewnym momencie balonik pękł. No i okazało się, jeśli chodzi o mnie, że gra jest mega powtarzalna, mega nudna, nie sprawiało mi tak naprawdę już więcej satysfakcji układanie tych kosteczek o określonych ściankach i spełnianie celów. No i tutaj rzeczywiście kolejny raz, kiedy dodatki troszeczkę poprawiły moje odczucia, natomiast nie na tyle, żeby gra wróciła do mojej kolekcji, ponieważ po tym, jak właśnie ten balonik pękł, to znowu egzemplarz poszedł do ludzi i tak naprawdę nie mam jakoś zamiaru wrócić do niej, ponieważ w głowie została mi jednak ta nuda, która mi towarzyszyła przy każdej kolejnej rozgrywce, bo nie odnajdywałam tam żadnych nowych strategii, żadnych możliwości. Cały czas jednak chodziło o to, żeby ułożyć te kosteczki w odpowiedniej kolejności, na odpowiednich miejscach i tyle. Ostatnią grą na mojej liście jest Neuroshima Hex i tutaj już nawias dla Waldka. Przepraszam Cię strasznie, ale ja po prostu nie umiem w tę grę. Nie kumam, jak to wszystko działa. Niby w teorii wiem, że tutaj atakujemy siebie nawzajem, jednocześnie strzelając i jednocześnie dostając obrażenia, gdzie mamy tutaj bazy, gdzie zarzucamy sieci i tak dalej. Natomiast słuchajcie, mój mózg nie przetwarza tego na akcje, które bym logicznie wykonywała. Po prostu nie mam zielonego pojęcia, jak grać w ten tytuł i mnie to na tyle denerwuje, że stwierdziłam, że nie ma sensu się zagłębiać w ten tytuł i wolę siąść po prostu do innego tytułu. Bardzo przepraszam wszystkich fanów Neuroshimy Hex. Ja rozumiem absolutnie fan, bo rzeczywiście gra jest bardzo sprytna i bardzo fajnie chodzi na dwie osoby. Widziałam to u nas w Gamekeeperze, w sklepie, w klubie, w którym rozgrywa się Liga Neuroshimy Hex. Wiem, ile osób pasjonuje się tym tytułem. Natomiast, tak jak mówiłam, ja jestem na tę grę po prostu za głupia.
Jak widzicie, spełniłam swoje obietnice i na mojej liście znalazły się naprawdę grubaśne tytuły, które w teorii i w praktyce naprawdę pokochało strasznie dużo graczy na całym świecie. Natomiast, jak pewnie już sami się zorientowaliście, nie ma takich gier, które by były dla każdego. Każdy ma jednak swoje odczucia, jest tu subiektywną opinią każdego gracza, więc te tytuły, które wy pokochaliście, niekoniecznie ja pokochałam i odwrotnie. Te tytuły, które ja pokochałam, mogą dla was okazać się totalnym gniotem. I teraz pytanie na koniec. Jakie tytuły dla was są absolutnym gniotem, które wszyscy gracze pozostali zachwalają, dla was okazały się czymś naprawdę nieciekawym? No i teraz jeszcze jest czas na to, żeby przeprosić wszystkich, jeśli uraziłam. Jeżeli te gry, które są na mojej liście, są waszymi ukochanymi, bardzo was przepraszam, to jest moja subiektywna opinia. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie www.planszowenewsy.pl, bo z nami wiesz, co jest grane.